Następny przystanek Baroniaka. Baroniaka.
Uwaga! W dniach od 14 do 16 czerwca w związku z imprezami odbywającymi się w centrum miasta i nad Maltą wzmocniona zostanie komunikacja miejska. Uruchomione zostaną dodatkowe kursy linii numer 6, 10, 15 i 18. W weekend na trasie Budziszyńska-Poznań Główny funkcjonować będzie linia tramwajowa numer 56. Szczegóły na stronach ZTM i MPK.